Dzień dobry moi kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale. Siedzimy sobie z Edwardem teraz w sypialni. Wzięłam właśnie prysznic, ogarnęłam się. Miałam hardkorowy trening. Moi drodzy, już jutro tutaj będzie front. Dzisiaj przychodzi ekipa i dzisiaj robimy fronty w przedpokoju, w tej części, gdzie jest pralnia. Nie mogę się doczekać, jak to będzie już zamknięte, bo mamy jeden problem. Abstrahując już, słuchajcie, od takiego aspektu...
<laughs> Mami, mami.
Mami? Chodź. Zamykasz... Tata tu nie wchodzi? Ale gdzie jest? Nie ma?
Nama.
Mhm.
Nama.
No nie ma kota. A zawołamy kota?
Jeba. Kici, kici.
Kici, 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 kici. <laughs> Idziesz szukać kotka? Wracając, to już abstrahując od takiego aspektu oczywiście wizualnego, bo wszystko widać, to Edek nam wyciąga absolutnie każdą rzecz z tych szaf, wszystkich. Wszystkie płyny do prania, ręczniki pościele z tej części, gdzie jest pralnia, tutaj w pokoju, no to dosłownie wszystkie swoje rzeczy z wieszaków non-stop. Koko! Jeden kot to jest Koko, a drugi kot to jest Koci. Więc cieszę się też bardzo, bo w końcu będzie nam łatwiej utrzymać porządek, bo Edzio nie będzie nam wszystkiego wyciągał z szaf. Czekamy jeszcze na nowe łóżko, na nową kanapę, na oświetlenie. Pewnie moglibyśmy to wszystko szybciej zrobić. Edzio ci szuka, wiesz? A ty przyszedłeś do mnie się ukryć? Ale mieliśmy też naprawdę mnóstwo innych rzeczy teraz na głowie. Oczywiście COMO, ale też nowa kolekcja MOODEE, przygotowanie do naszego dwumiesięcznego wyjazdu. Wszyscy musimy iść do lekarzy, musimy zrobić przegląd kotom, przegląd sobie. Naprawdę mocne przygotowania są przed taką dwumiesięczną podróżą z dzieckiem. I to też wymaga naprawdę sporo czasu i logistyki. Tu jest Koko!
Kuku.
Jaki ty szczęśliwy jesteś! Chodź, poprzytulamy się z Koko. No tylko kizi mizi, Edziu, delikatnie musisz do Koko, dobra? O Boże, żałuję się, że tego nie widzicie. Boże, jaki ty jesteś słodki!
Aui.
Oh yeah! Tylko nie wchodź na kotka, nie, nie, nie. Ja nie wiem, o co chodzi, ale Banger pozwala Edziowi na dosłownie wszystko. Teraz właśnie...
Baba.
Ej, zejdź z kotka, misiu! Edziu, bo tobie się wydaje, że ty jesteś delikatny, ty nie jesteś delikatny, wiesz? Wiem, że chcesz się przytulać. No.
Kici, kici, tak. Edek tak słodko mówi koci, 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 nie kici, kici, tylko koci, koci, koci. Tak, Koko cię trochę ugryzł, Edziu, bo byłeś niedelikatny. Trochę Koko gryź. Mhm. Mógłbyś to zostawić? Nie mógłbyś? Mhm. Dobra, moi drodzy, ja muszę stąd iść, bo mój syn wyciąga znowu wszystko z szaf, a jeszcze teraz wyciąga jakieś rzeczy, które panowie przed chwilą przynieśli, więc idę. Dawaj, wkładaj rzeczy do pralki. To jest taki mój pomocnik pralkowy, on kocha robić ze mną pranie i kawę. Jeszcze musisz pójść po swoje spodenki. Poproszę, a włożysz je do pralki? Mhm. Dzięki, kochany. To chyba wszystko, to już nastawiamy pranie. A zamkniesz bęben? Musisz włożyć jeszcze ten ręczniczek. Mocno. No. Super. Brawo. I zamykamy. Trochę nam wystaje, musimy to upchnąć tu. Super. Lejemy płyn. I zaraz jeszcze nastawisz, dobrze, synku? Możesz teraz zamknąć. Super. I nastawiamy. Naciśnij tutaj. Uwaga, mój drogi, zrobimy bawełnę i teraz tutaj naciśnij. Super. No i fantastycznie nastawiliśmy razem pranie. Piję sobie teraz drugą kawę. Mam na sobie moje nowe kapcie z Zary Home, bardzo fajne. Idą fronty. Czy ja mogę otworzyć, zobaczyć kolor? Czy wam zepsuję tutaj wszystko, jak to zrobię?
Znaczy możesz teoretycznie, tylko się zastanawiamy, czy łóżka nie wywalić.
Czy łóżka stąd tam?
Żeby tam pracować.
No.
No nie ma problemu. My i tak wychodzimy dzisiaj, żebyście mieli tu luz. Jak mogliście zauważyć, u nas w domu remont pełną parą. Wyszliśmy z domu, tak żeby chłopaki mogli sobie na spokojnie pracować. Jutro tak samo czeka nas cały dzień poza domem. Jutro w ogóle jedziemy do Krakowa. Edziulek właśnie śpi w samochodzie. Dzisiaj miał taką bardzo krótką drzemkę na spacerze, a my jedziemy teraz do biura MOODEE na chwileczkę. Niedługo w ogóle będzie nowa kolekcja MOODEE. Mamy sesję jeszcze w tym miesiącu. Jedziemy do biura, a potem jedziemy do kantoru, bo chcemy sobie już wymienić część pieniędzy na nasz wyjazd, bo jest dobry kurs. Nie mogę się doczekać naszego wyjazdu. Ogarniemy teraz tematy MOODEE. Boże, w ogóle jest tak piękna nowa kolekcja. I ty jak zawsze jej nie widziałeś.
To jest piękne.
Youri wyciąga pomadkę Pixi, to jest piękne.
Bardzo ładny mają design, trzeba przyznać.
Ładny Pixi ma bardzo ładny design, no. Słuchajcie, a my mamy teraz nową kolekcję jesienną, ale ja będę robiła jeszcze sesję kolekcji zimowej i generalnie we wrześniu, my w ogóle mamy taki plan na wrzesień, Że to jest jakiś w ogóle, ja nie wiem.
No trzeba wszystko zamknąć we wrześniu.
Ponieważ ja muszę przygotować po pierwsze dwa filmy mierzymy, tak żeby z Azji publikować Wam materiały MOODEE, bo nie będzie mnie fizycznie tutaj. Także przygotuję te wszystkie materiały już teraz we wrześniu, także podejrzewam, że około tygodnia czasu spędzę we wrześniu w studio. Premiera nowej kolekcji będzie jeszcze też we wrześniu, tej jesiennej. Są takie kolory, to są w ogóle najmodniejsze kolory tego sezonu i to są kolory, do których ja nie mogę się już doczekać, że będę robiła stylówy takie, wiesz, jesienne, chociaż tej jesieni dużo tutaj nie będziemy, ale we wrześniu będziemy.
No.
Więc we wrześniu zamierzam Was spamować zajebistymi jesiennymi stylówkami. Wpadliśmy kupić nową ładowarkę do komputera i zobaczyłam słuchawki Marshalla, które mi się strasznie spodobały. Ja jestem aktualnie na etapie poszukiwania słuchawek, takich właśnie, ale nie chcę tych apple'owskich, bo dla mnie one są za ciężkie i okej, wiem, że jest na nie hype i ładnie wyglądają, ale są ultra ciężkie, nie wyobrażam sobie w takich słuchawkach pracować na przykład. A te są leciutkie, no zdecydowanie wygodniejsze. No i te Sony też, ale te mi się bardzo podobają. Myślałam, że to Sony, a to był Sonos. Hehe. Idziemy jeszcze do Smyka kupić Edziowi jakąś zabawkę do kąpieli, bo ostatnio znowu polubił się kąpać. Mieliśmy ogólnie ostatnio z Edkiem tak, że nie lubił kąpieli, tylko z Yurim i no wiecie, było tak średnio, a teraz znowu polubił. Właśnie sobie uświadomiłam, że ostatni raz Edziowi kupiłam jakieś ubranie bardzo, bardzo dawno temu. W sensie ma tych ubrań tak dużo, że po prostu przestałam kupować. Rozpakowuję sobie właśnie moją kosmetyczkę wyjazdową. Pokażę Wam szybko, co zabrałam. Tutaj mam akurat wszystkie rzeczy z Veoli. Ja bardzo lubię w ogóle na wakacje czy na wszystkie wyjazdy przelewać sobie tak, żeby po prostu nie brać takich dużych opakowań, tylko sobie lubię przelać w mniejsze opakowanie. Tutaj akurat mam tonik. Tutaj mam nawilżająco odbudowujący tonik. To jest tonik z ceramidami i z kwasem hialuronowym. Ja absolutnie uwielbiam w nim konsystencję, dlatego że on ma konsystencję takiego mleczka. I w momencie, kiedy nakładam go na skórę, to mam takie wrażenie, jakbym nałożyła sobie już serum do twarzy. Bardzo fajnie to mleczko tak otula skórę, pięknie łagodzi, pięknie nawilża i co jest dla mnie teraz bardzo, bardzo ważne, to odbudowuje barierę ochronną skóry. Wzięłam sobie również na wyjazd krem Repair by Night. Ja już, słuchajcie, ten krem stosuję naprawdę długo. To jest taki krem Second Skin z ochroną lipidową. Jeżeli próbujecie odbudować barierę ochronną waszej skóry, to naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam. Również Wam o tym kremie mówiłam i to jest taki mój w sumie teraz ulubieniec od Veoli. Powiem Wam, że już wiem, że jak mi się on skończy, to zamawiam kolejny. Zabieram go na pewno na każdy wyjazd, bo to też jest moim zdaniem taki trochę ratunek No właśnie wyjazdowy, jak gdzieś tam ta skóra jest narażona na mnóstwo różnych czynników zewnętrznych powodujących, że może być bardziej sucha i tak dalej, także to uważam, że jest również naprawdę genialny produkt. A przed samiuteńkim wyjazdem zrobiłam sobie multikwasowy peeling enzymatyczny Matcha Power Peel. Uważam, że to jest totalny must have z Veoli Botanica i za chwileczkę sobie go razem nałożymy na twarz, dlatego że ja planuję za chwilę się troszeczkę odgruzować po wyjeździe. To jest moje, myślę, że już trzecie opakowanie. I w ogóle o tym peelingu powiedziała mi moja Asia, jeszcze zanim podjęłam współpracę z Veoli Botanica. Myślę, że to jest taki klasyczek i bestseller tej marki. Za chwilę go nałożę na buzię. Ja, słuchajcie, robię go w zależności od potrzeb. Ostatnio na mojej buzi znowu miałam taki delikatny nawrót trądziku. Od razu zaczęłam robić ten peeling, dlatego że on też, słuchajcie, redukuje przebarwienia i moim zdaniem również zapobiega ich powstawaniu. I to jest w ogóle dla mnie też taki ratunek na te wszystkie ślady potrądzikowe, których miałam naprawdę dużo. Teraz uważam, że już jest o niebo lepiej, ale naprawdę miałam ich sporo. I miałam czasami takie wrażenie, że jak jestem bez makijażu, to wyglądam jak dalmatyńczyk, bo po prostu wszędzie byłam w takie małe kropki i to nie były już pryszcze, tylko właśnie niestety te ślady. Udało mi się to bardzo ładnie rozjaśnić i myślę, że na pewno duży udział w tym właśnie miał ten peeling. Ja go wykonuję regularnie, tak jak Wam powiedziałam, to już jest moje trzecie opakowanie. Nakładamy go jak maskę i słuchajcie, efekty już zauważycie po pierwszym razie. Tutaj mamy naturalną kompozycję kwasów owocowych. Mamy tutaj kwas mlekowy, kwas cytrynowy, kwas winowy oraz enzym pozyskiwany z ananasa. I te kwasy naprawdę powodują bardzo dogłębne oczyszczenie. Nakładamy w ogóle, słuchajcie, ten peeling jak maskę na buzię. Ona ma taki, słuchajcie, ona ma zielony kolor zawsze jak ją robię, to mam potem ochotę wypić matchę, bo ona naprawdę pachnie taką zieloną herbatą. Ja, słuchajcie, nie nakładam jakiejś bardzo grubej warstwy. Powiem Wam, że w ogóle polecam Wam nie nakładać grubej warstwy, bo nie ma takiej potrzeby. Tutaj naprawdę nawet taka jak teraz zrobiłam, taka po prostu, żeby pokryć całą buzię. Ja zawsze pilnuję, żeby tutaj w okolicach właśnie brody nałożyć ją równomiernie. I moi drodzy, gotowe. Poczekajcie, umyję rękę. Dzięki zawartości tych kwasów i dzięki temu, że ten peeling ma też ekstrakt z matchy, czyli ze sproszkowanej zielonej herbaty, naprawdę to oczyszczenie zobaczycie od razu już po pierwszym użyciu, natomiast przy takim dłuższym stosowaniu na pewno zauważycie redukcję przebarwień. Buzia będzie się mniej wyświecać, nawet jak nakładam makijaż na cały dzień, to no widzę po prostu, że fajnie mi to reguluje wydzielanie sebum. No i ja na pewno u siebie widzę, że moje przebarwienia stają się jaśniejsze, nawet właśnie te takie świeże przebarwienia. A to dzięki zawartości kwasów PHA i BHA. Zresztą też kwas salicylowy fajnie w ogóle działa na Niedoskonałości. Także to jest moim zdaniem super produkt i dla osób, które właśnie się borykają z przebarwieniami, czy mają cerę taką problematyczną ze skłonnościami do niedoskonałości, ale na przykład moja Asia, która nie ma takich problemów, uwielbia też ten peeling i mówi, że po żadnym innym produkcie nie ma tak gładkiej buzi. Także naprawdę dziewczyny, bardzo, bardzo Wam polecam. Chyba nigdy tak długo o tym produkcie nie mówiłam, ale serio uważam, że warto o nim tyle powiedzieć, bo jest po prostu świetny. Ja wiem, że wiele z Was kupuje produkty Veoli z mojego polecenia i często dzielicie się też feedbackiem i naprawdę nie zdarzyło mi się, żeby ktoś napisał, że coś mu się nie sprawdziło, bo te kosmetyki są po prostu świetne. Także i tym razem będę miała dla Was oczywiście kod. Zmyłam, słuchajcie, właśnie peeling z mojej twarzy. Naprawdę od razu jak zmywacie, to czujecie mega, że buzia jest oczyszczona. Nałożę sobie jeszcze tonik. Moje ukochane mleczko. Normalnie jakby się nakładały serum na buzię. Zobaczcie w ogóle, jak ładnie już buzia wygląda po samym tym peelingu i toniku. Dziewczyny, zostawiam kod EWA20, który działa na wszystko. Linki macie w opisie tego filmu. Ja i tak zachęcam Was do tego, żebyście po prostu weszły sobie na stronę, poczytały sobie, co jest odpowiednie dla Was, dlatego że każdy ma inną skórę i też być może znajdziecie coś innego super dla siebie. Na pewno ja mogę Wam od siebie powiedzieć, że na żadnym produkcie z Veoli ja się jeszcze nigdy nie zawiodłam, także możecie śmiało kupować. Kod w opisie, a my lecimy dalej z filmem. Chce ktoś grissini?
Like, Shige, Shige, Shia, Shige, Gisi, Shige, Shige.
Oh yeah! A co to za grissini?
Z tego, z włoski.
Słuchajcie, jesteśmy właśnie w drodze. Mogliście zobaczyć na przebitce sprzed chwili, że warunki drogowe przed chwilą były hardkorowe były.
Hardkorowe.
No powiem wam, że rzadko tak się zdarza, że naszym autem buja. To auto jest takie bardzo stabilne raczej na drodze. A bujało. I nic nie było widać, ale za chwileczkę przeszło. Po prostu my centralnie jechaliśmy nad burzą.
Pod burzą.
Pod burzą. Jesteśmy w drodze do Krakowa. A dlaczego jedziemy do Krakowa? Zrobię wam szybką anegdotkę o tym, jak zostawiłam w hotelu w Grecji Dysona i jak w przeciągu kilku dni znalazłam się w Polsce. Uważajcie, zostawiłam Dysona w łazience. Nigdy mi się to nie zdarzyło, ale ja ogólnie lubię sobie coś tam zostawić. No nigdy suszarki nie zostawiłam, ale telefon, kable, ładowarki.
Nie wiem, po co brać suszarkę na wakacje, to jest dla mnie hit.
No bo nie masz włosów i nie używasz Dysona, więc nie wiesz.
No ale...
Jakbyś miał włosy i używałbyś Dysona, to nie chciałbyś suszyć włosów inną suszarką. Jak już się zorientowałam, że zostawiłam tego Dysona, to Generalnie zadzwoniliśmy do hotelu. Pan powiedział, że no faktycznie jest ten Dyson.
Nie, żeby to tak, to nie jest takie łatwe.
No dobra, najpierw pan powiedział, że on nie wie i musi sprawdzić. Czekaliśmy 24 godziny, aż sprawdzi Grecja.
Mieli się odezwać, nie odezwali się.
Mieli się odezwać, nie odezwać, już chciałam to pominąć, no jakby spoko. Pan powiedział, że on nie wie, co teraz zrobić, bo może wysłać, ale on nie wie i tamto, sramto, więc pomyślałam, Boże jedyne, przecież zanim oni mi to wyślą, skrety. No i słuchajcie, przypomniało mi się, że jak byliśmy, czy to tobie nawet się przypomniało, chyba nie mi, to ty byłeś taki genialny. Jurijowi się przypomniało, że jak byliśmy na miejscu w hotelu, to dzwoniliśmy do rezydentki biura podróży Grekos, bo chcieliśmy się dowiedzieć, o której godzinie mamy ten autokar, który zabierze nas na lotnisko.
Tak słucham, mówię, to mi się przypomniało coś.
No i mieliśmy tej pani numer telefonu przez to, więc zadzwoniliśmy do tej pani, która okazała się być przemiła, pomocna i kochana. Pani powiedziała, że pomoże mi odzyskać mojego Dysona. Pojechała po tego Dysona do hotelu, po czym jeszcze zaoferowała takie rozwiązanie, że akurat byli u niej jej rodzice i powiedziała, że oni mogą zabrać po prostu tego Dysona do Polski. Także idealnie, ja jestem po prostu w czepku urodzona. Rodzice pani Magdy zabrali moją suszarkę, jest teraz ona u nich w domu. A my stwierdziliśmy, że skoro i tak dzisiaj na cały dzień musieliśmy wyjść z domu, jest brzydka pogoda, pada deszcz, moglibyśmy cały dzień siedzieć na jakiejś sali zabaw czy u naszych znajomych czy coś, ale stwierdziliśmy, że w sumie to jest dobry moment, żeby sobie zrobić wycieczkę i załadowaliśmy się do samochodu, pojechaliśmy do Krakowa, odbieramy suszarkę, a potem sobie jedziemy coś zjeść, pójdziemy sobie do hotelu, pewnie na jakiś spacer. W Krakowie generalnie jest ładniejsza pogoda niż w Warszawie, więc w ogóle idealnie się złożyło.
Wzięliśmy super hotel.
Wzięliśmy sobie fajny hotel.
Wieczorem też będziemy mogli sobie posiedzieć, bo mamy dwa pokoje, tak się tylko zdradza.
O, fajnie, super. Także może w końcu sobie trochę też oderwiemy się, odpoczniemy. Ostatnio dużo naprawdę mamy na głowie przeróżnych rzeczy, nie tylko tych związanych z pracą.
I różnych tych pozytywnych, mniej pozytywnych, różnie się dzieje się.
Także jesteśmy tacy dosyć mocno przebodźcowani wszystkim tym, co się dzieje u nas też prywatnie. I dobrze nam zrobi chyba taka noc w innym miejscu.
Ti, ti, ti.
Ja w ogóle uważam, że zawsze zmiana otoczenia dobrze robi, jak jest jakiś natłok spraw, myśli, stresów i tak dalej, to zawsze lepiej zmienić otoczenie chociaż na chwilę. Ja mam jakiegoś strasznego farta do gubienia rzeczy i do odnajdywania tych rzeczy i odzyskiwania tych rzeczy. Na pewno znacie historię, jak zostawiałam aparat w Uberze. Wielokrotnie zostawiałam gdzieś telefon, nawet ostatnio zostawiłam telefon w lodziarni, byłam za i pani mnie goniła. Więc w ogóle nawet o tym nie wiesz, bo ty poszedłeś po wodę chyba. Ja wyszłam z Edkiem, bo Edek po prostu Zaczął wychodzić, ja niewiele myśląc pobiegłam za nim, bo tam była ulica niedaleko, więc szybko chciałam, wiecie, pobiec za nim. No a jak już do niego dobiegłam, to złapałam go za ręce i zaczęłam iść. I tak sobie szliśmy za rączkę i totalnie nie ogarnęłam, że mój telefon został tam. Ale właśnie pani była taka kochana i miła, że wzięła mój telefon i po prostu goniła <laughs> mnie. I mnie to goniła i mi go oddała. Ogólnie naprawdę mam mega farta.
Adzio!
Edzio!
Adzio!
Jesteś Edzio?
Adzio! Edzio! <laughs> Edzio! <laughs> Zobacz to jaka to.
Edzio!
Edzio!
Edek? Słodziak nasz, po prostu powiem wam, że jak dzieci zaczynają tak więcej mówić i wszystko powtarzać i komunikować się tak no bardziej otwarcie i zrozumiale, o może w ten sposób, to jest po prostu taki super moment. Ja już się nie mogę doczekać, aż jakby i pójdziemy jeszcze dalej. I cieszę się bardzo, że Edek tak dużo gada. Ale powiem wam, że trzeba już mocno uważać na to, co się przy nim mówi. Powtarza wszystko, dosłownie wszystko. Słuchajcie, nagrywałam na jakimś maksymalnym wygładzeniu twarzy ten poprzedni materiał, także wybaczcie tego blura.
Tak.
Nie zauważyłam tego, słuchajcie, myślałam, że mam normalnie tryb, na którym zawsze nagrywam. A tu taki psikus, troszeczkę jestem wyblurowany, jeszcze miałam delikatnie brudny obiektyw, ale już nie będę tego mówić drugi raz, tylko wrzuciłam tak jak jest. Mam suszarkę i wyobraźcie sobie, że nie dość, że pani była przemiła i już wiem, po kim jej córka jest taka miła, to zaprosiła nas na jabłuszko, ciasteczko, herbatkę. Edward zobaczył jabłko, powiedział apko. <laughs> Więc okazało się, że pani ma takie jeszcze z ogródka jabłuszka.
I cukiernie.
Obieraliśmy razem jabłuszka, zjedliśmy jabłuszko, porozmawialiśmy sobie. No było bardzo miło. Potem pani nas zaprosiła do swojej cukierni. Poczęstowała nas przepysznymi słodkościami. No domowe, pyszne ciasteczka, takie no pyszne.
No, takie domowe, bardzo domowe.
Mieliśmy iść do restauracji na jakąś fajną kolację, a tak się najedliśmy, słuchajcie, bo naprawdę dużo tego <laughs> dostaliśmy od serca. I było naprawdę bardzo, bardzo miło i przemiła rozmowa.
W Krakowie jesteśmy już.
I tak w ogóle bardzo fajnie nas to spotkanie naładowało energią, co?
No, super ta pani.
Super, super, naprawdę. Niesamowicie to jest miłe. Chcieliśmy się odwdzięczyć i kupić to wszystko, ale pani nam nie pozwoliła.
Tak.
Także naprawdę pełni wdzięczności i z taką super nową energią jedziemy do hotelu.
Jedziemy.
Ale się tak zasłodziłam, ale no pączuszek, wow.
Wow, ja w ogóle, wiesz co,
Ale ja od 2 dni za bardzo nie jemy, więc myślę, że mogliśmy sobie dzisiaj pozwolić na taki rarytasik.
No. No. Ale wiesz co, tak kminię sobie, że możemy sobie pójść na kolację, ale też możemy sobie zamówić do hotelu. Też możemy sobie posiedzieć w domu, w pokoju.
Fajnie będzie też tak sobie pójść z nim na basen.
No ja właśnie chciałabym bardzo, żeby on jeszcze poszedł na basen, więc może zróbmy tak, że pójdziemy na basen, zjemy coś małego w hotelowej restauracji, żeby Edzie sobie zjadł jeszcze kolację.
A tam jest... No. No, a później sobie najwyżej coś zamówimy.
A później my sobie już włączymy Netflixa i trochę dzisiaj pochillujemy. No, zróbmy tak.
Bo w tej Barcelonie, byliśmy w Barcelonie, ale w Barcelonie pracowaliśmy.
Nie, w Barcelonie nawet nie chodziło o to, tylko bardziej o to, że ja psychicznie nie potrafiłam wyluzować, bo nie było Edka.
No, to też prawda. Ja potrafiłem wyluzować, ale Ewa już nie.
I no nie potrafiłam. Ja cały czas czułam jakiś taki wewnętrzny niepokój, cały czas się zastanawiałam, co u Edka.
No byłaś bardzo daleka od niego, wiesz?
Tak, tak.
To jest jak jesteś tam 2000 kilometrów i nie możesz sobie od tak wrócić.
Ja mówię, Yuri, dlaczego ty nie zaplanowałeś tego wyjazdu? Nie wiem, do Sopotu, a Yuri tak, bo byś wróciła.
No tak, to byś wróciła w sobotę, to byś zostawiła to i byś powiedziała, że wracamy.
Na bank.
Na 100%. Byłoby ci ciężko, to byś wsiadła i pojechała do domu.
Mhm.
W nocy na przykład, byś się obudziła i byś powiedziała, musimy wracać. I byśmy tak zrobili.
Tak by było.
Więc dlatego, jak już mamy gdzieś lecieć, to wolę polecieć sobie po prostu nawet na 2 dni, ale polecieć. Ale myślę, że kolejny raz już nie będzie aż taki trudny dla ciebie. Też wiesz, nie nastawiaj dziewczyn niektórych na to, że tak jest strasznie, bo wcale nie było aż tak strasznie.
No właściwie to nie opowiadałam wam. Mi było ciężko. Nie mogłam w 100% się wyluzować i nie mogłam w 100% tak się jakby... Cały czas tak myślałam o Edziu. Pierwszy dzień był dla mnie najgorszy, drugi był w miarę spoko. Trzeciego dnia już miałam jakąś paranoję, że on tęskni w ogóle, bo się popłakał, jak rozmawialiśmy przez telefon, bo... No właśnie, to jest też tak, że pewnie są dwie szkoły. Ja chciałam z nim rozmawiać, ale tego trzeciego dnia, jak rozmawialiśmy na FaceTime'ie, to Edzio, jak zrobiłam mu papa, to się popłakał. I potem właśnie rozmawiałam z moją przyjaciółką, która mnie pocieszała i mówiła mi: Ewcia, po prostu nie dzwoń do niego, bo dzieci nie mają takiego poczucia czasu i on...
To jest chyba super trudne. Czy dzieci do któregoś roku nie mają w ogóle poczucia czasu?
I po prostu, wiesz, on się super bawi z babcią, a ty niepotrzebnie mu tylko przypominasz o sobie. Posłuchałam mojej przyjaciółki, bo moja przyjaciółka już ma ten etap za sobą. Czułam taki niepokój i nie do końca jakby czułam się dobrze z tym, że jesteśmy bez niego. W pewnych momentach oczywiście doceniałam te chwile spędzone razem i jakby wiedziałam, że to jest zdrowe i dobre i też wszystkie moje przyjaciółki, które mają dzieci, nie mam ich zbyt dużo, ale mam, powiedziały mi, że to jest zdrowe i dla dziecka, i dla rodzica, że dziecko też korzysta i jakby Ewa mi tak fajnie powiedziała, że Edzio też się rozwija z babciami, jest inne otoczenie, musi być bardziej samodzielny i że to też go rozwija i to jest też dla niego dobre.
I faktycznie to zobaczyliśmy, jak wróciliśmy.
I słuchajcie, mimo to, że bardzo ja tęskniłam i to przeżyłam, to naprawdę przeżyłam to. Edzio spędzał półtora dnia z jedną babcią, półtora dnia z drugą babcią. I jak przyjechaliśmy, no to Edzio był z moją mamą akurat na działce. I w ogóle to, jak zobaczyliśmy, słuchajcie, jak on się ucieszył. Ja wybiegłam z samochodu, jak on mnie zobaczył, jego reakcja, to po prostu było coś niesamowitego. Potem jeszcze wyszedł Yuri, on już nie wiedział, czy on ma krzyczeć mama czy tata. No naprawdę miał niesamowitą euforię, po prostu tańczył, skakał.
Wygłupiał się strasznie.
Strasznie się wygłupiał. Zobaczyłam, że on naprawdę fajnie spędził czas i że ten czas był jakościowy, że było mu dobrze. Mama powiedziała, że w ogóle zero problemu, bezproblemowe dziecko. Obyło się bez jakichś właśnie awanturek, czy tam, wiecie, tęsknot i tak dalej, tylko naprawdę super spędzał czas, ładnie spał, ładnie jadł, więc wszystko tak naprawdę było w porządku. My zobaczyliśmy też
I że tak naprawdę to jest tylko w twojej głowie.
tak, że to jest trochę w mojej głowie. Na pewno też mega się zżył z babciami, słuchajcie, przez taki czas sam na sam. No w ogóle to nawet było, wiesz, widać, bo on potem jak chciał zmienić pieluchę, to do mojej mamy poszedł <laughs> zmienić pieluchę.
No.
I wiecie, no super spędził też tam czas i widziałam, że to też faktycznie było dla niego dobre. I trochę mi to otworzyło głowę na te wspólne wyjazdy, chociaż nadal powiedziałam do Jurija, że takie wyjazdy są okej, ale jakby nie za często, bo ja po prostu mega za nim tęskniłam. Ja nie wiedziałam, że można tak tęsknić. Asia mi powiedziała właśnie, jak się widziałyśmy, mama Wiktora Tolka,
Który już jest, zaraz będzie pełnoletni za kilka lat.
który już jest dużym dzieckiem, ale właśnie Asia mi opowiadała, że to jest normalne, że tak się tęskni i to jakby nie mija, zawsze się tęskni ze swoim dzieckiem, a potem moje dziecko powie mi, że jedzie na obóz na 2 tygodnie i też będę to przeżywać, więc muszę po prostu się nauczyć tych emocji i nauczyć się je akceptować i z nimi żyć, bo zawsze będę tęsknić ze swoim dzieckiem. No ale wiadomo, to był taki pierwszy raz, więc pewnie to przeżyłam 1000 razy bardziej niż to będzie później. Po prostu to był pierwszy raz Edzia sam, bez rodzica żadnego. Tak samo, no nie wiem, Yuri, ty byłeś 5 dni w Maroko, ale on był ze mną i też na pewno się tak nie stresowałeś. Po prostu tęskniłeś.
Szczerze, ja miałem totalny luz, ja nawet nie tęskniłem, powiem szczerze. Ja się totalnie wyłączyłem, ja się skupiłem na sobie, na swoich potrzebach, na tym, co ja chcę w danym momencie, że mogłem sobie pójść zjeść to, co mam ochotę, mogę sobie z Madrytu polecieć do Marrakeszu, wiesz, i nic mi nie ograniczało, wiesz, o co chodzi?
Faceci. Otóż to.
Ja lubię sam ze sobą spędzać czas, bo uważam, że ktoś, kto potrafi sam ze sobą spędzać czas, to naprawdę jest...
Żyje w zgodzie ze sobą i lubi siebie.
Tak, dokładnie. Ja bardzo lubię swoje towarzystwo, nieskromnie mówiąc, i uwielbiam naprawdę. I mi sprawiało to naprawdę mnóstwo radości. Ja na przykład mógłbym sobie od czasu do czasu sam wyjeżdżać. I tak wyjeżdżam. No, raz pojechałem na mecz, tutaj pojechałem do Marrakeszu, no często wyjeżdżam jakby sam. No ja byłem już, odkąd Edu się urodził, to już byłem kilka razy sam, nie?
No dobra, ale... No ale to jest inna bajka, jak dwójka rodziców wyjeżdża i zostawiasz swoje dziecko z babcią.
Ale jak ty jest tak, jak... I tak miałem, ja i tak miałem luz, no nie? No, ja...
Oj, dobra, Jura, ty masz po prostu luz.
To mężczyźni mają inaczej.
No. Edward, dlaczego wyjąłeś mleko z lodówki? Nie, nie otwieraj go!
Nie, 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 nie.
Jesteśmy na miejscu. Hotel jest naprawdę bardzo, bardzo ładny.
No, śliczny jest.
Mamy tutaj jeden pokój. Tutaj, słuchajcie, mamy drugi.
Salon.
Naprawdę jest pięknie. Jak ten hotel się nazywa?
H15, Luxury coś tam. Ale podobno mają, ma 9,4 na bookingu.
Bardzo ładnie tu jest. No.
I mają podobno świetną strefę wellness. Świetną.
No to chodźmy szybko, bo do 19 możemy iść z Edziem.
Do 19, tak. Umowna tak. <laughs> Do 19 pani powiedziała.
Ale obsługa top.
Top.
Naprawdę.
10?
Idziemy na basen.
Chodź.
Idziemy tam, tak Edziu. Bo basen jest, słuchajcie, tutaj do 19, tak żeby wieczór mieli goście bez dzieci, co uważam, że jest spoko rozwiązaniem. No, było naprawdę fajnie. Fajna ta strefa. Dzidzi, tak, to jest Dzidzi, to ty.
Dzidzi, to ty. I tata.
I tata. Idziemy do naszego pokoju. Tak, jest tutaj trochę jak w zamku, ale bardzo przyjemne miejsce, super strefa spa, super obsługa. Zobaczymy jutro rano jak śniadanko, ale ja chyba zaraz się będę z wami żegnać. Chłopaki biorą prysznic, ja zaraz po nich też biorę prysznic i żegnamy się. Tak teraz z perspektywy czasu myślę sobie, że naprawdę spoko wyszło, że zostawiłam tę suszarkę i super miło spędziliśmy czas dzisiaj i jutro na pewno też spędzimy. Miłego wieczorku Wam życzę, buziaczki, do zobaczenia w kolejnym filmie. Koniecznie zaglądajcie do opisu, tam kod i linki do Veoli. Pa!